Dzisiaj omawiamy kilka informacji na temat Zetora 7011, 4011 i tego typu pojazdów. W każdym razie chodzi o pompę wtryskową Motorpal, nieco starszego typu, produkowaną jeszcze chyba w latach 80. O co chodzi? Ta pompa jest smarowana oczywiście olejem, nie jest smarowana centralnie, na przykład tędy, tak jak część pomp, czy dodatkowym przewodem. Natomiast co jest w tym nietypowego? To, że regulator, dzisiaj mamy otwarty regulator, jeszcze nie zmontowany, jest smarowany olejem osobno i część ta jest smarowana tak samo, jest to osobna komora smarująca. Zacznijmy od regulatora. W regulatorze, Andrzej, może odkręcisz. Tutaj mamy wlew oleju, a jednocześnie jest to miarka. Miarka tradycyjnie, jak i miarka silnikowa. Tutaj ma pomiar, tradycyjnie po środku. Nie można za dużo wlać oleju, bo jak wlejemy go za dużo, to regulator nie będzie prawidłowo pracował. Jak oleju nie będzie, czy będzie go za mało, no to nie będzie prawidłowego smarowania. Miejscem drugim, gdzie się zalewa olej, czyli drugi punkt, pokażesz tu, Andrzej. Tutaj jest dekiel, on jeszcze jest niewyczyszczony, dlatego żółty. To jest dekiel pompy, tu nawet jest napisany olej. Tutaj mamy koreczek, tędy wlewa się olej. Poniżej mamy wskaźnik, ile tego oleju zalać, czyli odkręcamy sobie to miejsce. Jak tylko zaczyna nam się tutaj olej przelewać, to znaczy, że stan jest. A tu na samym dole jest kolejny korek, w tej chwili go nie ma i tutaj mamy spust oleju. Zapytacie pewnie, jaki olej? Olej taki sam, jaki do silnika, tutaj nie ma problemu z tym, żeby dobierać coś niewiadomego. Tutaj gdybyśmy zalali zbyt dużo oleju, to za chwileczkę wypchnie nam tutaj uszczelniacz z tej strony. Ewentualnie on się przedostanie do miejsca, do tej komory drugiej z regulatorem. Tu akurat nic się specjalnego nie wydarzy, chyba że tego oleju będzie za dużo. No to tak w skrócie.